Night jokes tight in the news.
Cześć, witajcie, witam wszystkich serdecznie. Nowa seria na kanale wpada. Będzie to seria z gry z horroru The Evil Within. Chyba tak to się czyta, nie wiem, zobaczymy. Ponoć straszny horror. Oczywiście za darmo w tym momencie na Epic Store Games. Przeceniony 100% z 90 zł. 90 zł to nie jest jakaś taka aż wygórowana cena. Gra też nie jest nowością, ale ponoć ma fajny klimat, zobaczymy. Pampersa ubrałem, także jakby coś popuściło w zwieraczach, to jestem zabezpieczony. Dawno w horror nie grałem, więc mogę się trochę bać, tym bardziej, że mam głośno ustawione słuchawki i rozwalił mi się statyw od mikrofonu. Musi go lampka podpierać. Przed chwilą pęknie. Taki do dupy chyba był. Dobra, zaczynamy. Mam nadzieję, że będzie fajny. Klimatyczny horror, gdzieś to się dzieje w jakimś zakładzie chyba psychiatrycznym, czy coś takiego, czy w szpitalu. No zobaczymy. Wrogowie cię nie zauważą, jeśli zakradniesz się do nich od tyłu. O, taki gwałciciel.
All units, 1199, expedite cover code 3, Deacon Mental Hospital.
Od razu mówię, że ta gra będzie plus 18, ponieważ jest
184 copy, code 3, ETA 3 minutes.
Copy 104.
dużo krwi. Jedzie ekipa dziś.
Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour.
Sounds serious. Is it a riot?
A call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene.
131, please advise.
Hey, maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients.
That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal?
Still, gives you the creeps, doesn't it?
127, 124, please respond.
Joseph, you think there's a connection?
It's a possibility. I believe the records were sealed.
Anyone on scene, respond.
Dispatch, this is Detective Castellanos in 184. What's the situation? Over.
184, be advised. Some problem reaching all units on the scene, Deacon Memorial.
Is there any... God damn it! Jesus!
Tak jakby jakaś fala dźwiękowa przechodziła, nie?
Junior Detective Kidman.
A ona nic nie czuje. Wszyscy czuli, a ona nic nie czuła.
Thoughts?
Czekajcie, czy jest tu polski język? Na razie nie mogę nic zrobić.
I'm sure we'll know Everything once we get there.
Ale ogólnie rozmawiali o tym, że o duchach, o zaginionych pacjentach, o takich sprawach. Jedni w to wierzą, drudzy w to nie wierzą. <clears throat> Dojechali do tego szpitala. Oczywiście jak w horrorach klimat z deszczem musi być.
What do you make of it?
Connolly, contact dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me. We're gonna have a look around.
Right.
Dobra, ten ma zostać tutaj, a ci idą z nim. Rozdział pierwszy, wezwanie. Taki kurde szpital, nie? Zabytkowy w centrum miasta pośród takich wieżowców. Fajny klimat. A, to ja już idę, dobra. Idę za nią. A może tutaj opcje? Ogólny język polski jest. Dialogi. Nie ma, jest tylko angielskie dialogi. Cholera. Drastyczne sceny włączone, napisy ukryj. Mogą być, jeśli będą po polsku. Lepiej chyba tak grać. Żeby było...
What do you see, Kidman?
Rain is gonna wash away any evidence.
To już widzę, że to duża grupa policjantów tam się dostała. Dobra, wchodzimy, zobaczymy. Pampers gotowy. Nie ma co moknąć. Oj, przez ten statyw muszę tak blisko siedzieć komputera.
Nothing blood. All right. Stay sharp.
Aż mnie jajko boli.
We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door.
No, są polskie napisy w końcu.
I can be an extra set of eyes.
We don't know what's happening here. You're a backup.
Dobra, zostań tu i zapewnię wsparcie i ja idę z tym Chińczykiem. Ale rzeźnia. Co tu się wydarzyło? To jakiś ochroniarz chyba, czy to policjant?
Did you hear something?
Słyszałeś coś? No tak, słyszałem, okej. Ty, ale gruba akcja.
Someone alive in here.
Ten sobie coś czytał. To jakiś nóż ma wbity z tyłu? Masakra. To jest w ogóle horror z zagadkami. Lubię takie akcje. Zobaczymy.
Oj, oj, co to było? Przechylił się. Co mówisz, że mamy tu kogoś żywego, tak? To poczekaj, zaraz przyjdę, tylko tu obczaję, co się tu dzieje. Tu pani pielęgniarka też nie żyje. A, nie mogłem tam wejść. Filmik mnie zabrał.
Are you injured? What happened here?
Can't be real. Impossible. Ruvik is...
I've got him. The security cameras might tell us something.
Ruvik to chyba jakiś pacjent, nie? Tak powiedział, to niemożliwe, Ruvik przecież... Może mu chodziło, że przecież jest chory czy coś. A, tu jest taki pokój monitoringu. Dobra, to się dowiemy coś. Wow! Wow!
What the hell?
No. Dobre. Co? Co to było? Co? Dorwał mnie? A co z tamtym gościem? To jak ja mam z takim typem wygrać, co on jest taki szybki i się pojawia i znika? Gdzie ja jestem? Jakaś chyba Co to za typek? O, fuck. Jaki rzeźnik. Tu jeszcze ktoś żyje chyba, nie? Tak macha tą głową. A ty, on tam kogoś kroi jeszcze. Ale jaka muzyczka klimatyczna, nie? Ty to chyba w jakiś... Jezu, ile tu mięsa. Ty, zobacz, tam się zaślaje. To on zdążył tych wszystkich ludzi zabić z tego zakładu? On tu chyba musiał już przez parę miesięcy działać. Zobaczyć, co tu się dzieje. Łucio, ty, to chyba był ten mój koleżka. <clears throat> Tak na biało ubrany albo ten doktor. Naciskaj spacja, po co? Aha, żeby się rozbujać. Po tego noża pewnie.
Aj no dawaj, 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 dawaj. Jest. Odcinaj się. Tak jak w tym. Foresty, Sonsy. Son of the Forest. Nie mam broni. To by było logiczne, że mi zabrali. Jak mnie tu powiesili, to on chyba myślał, że ja już nie żyję. Ty, ty, ty. To jest ten... Sterowanie, informacja, skradanie się, kontrol. Ten to już intuicyjnie to wyczaiłem. A gdzie ja mam się skradać? Do niego? Zabić go? Mam te... O. Mam ten nóż, to mogę go zabić, ale on jest taki wielki, czy ja go zabiję? Ty, jak z gramofonu, jaka muza leci. Co? O, co tu się coś świeci? Podnieś. Klucze. Klucze znalezione w piwnicy szpitala psychiatrycznego. Używano ich przed instalacją nowoczesnego systemu bezpieczeństwa. Dobra, to wrotki chyba stąd robię gdzieś. Tam chyba nie trzeba iść, gdzie on poszedł. Wraca. Jest tu gdzieś wyjście? Co to było? Idzie! Tu są jakieś drzwi. No dawaj szybko otwieraj. Ale szybko chodzi, nie? Takim tempem to my stąd nie uciekniemy, chłopie. O patrz, tu jest tego cały widać. W butelkach ma pewnie jakąś krew poukładaną tu. Ale klimat dobry, co? Tu? Tu piły wiszą, zobaczcie. Ile tych pił ma. Jakaś krew lata. Co to było? Jakiś alarm to był chyba ustawiony. O, o. Ja mam... Tak, ja muszę biec. Mogę się odwrócić? Nie, bo jak się odwrócę, to... O, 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 ale mi przejechał po nodze. Co to? Co ci? O, ty, no przecież ja nie ucieknę. Jak tak kuleję. Co to jest? Dobra, wskakuj tu. O Jezu, tu są jeszcze jakieś te... Też muszę sterować.
I do kadzi z krwią. A ja bym się pożygał od razu. Wiecie, jaki to musi być smród? A jeszcze z taką raną nogi, takie coś się wrypać. No to już tam gangrena murowana, nie? Ty, no ja muszę sobie to opatrzyć, nie? Tak nie mogę chodzić. Dobra, spacją się otwiera. Punkt kontrolny. Nie wiem, tak na żywca wychodzę, nie wiem, czy tu coś będzie, czy nie będzie. Wiecie, jak to w horrorach, nie? Można się wystraszyć. Zobaczymy, czy coś w tym wózku jest. Może jakiś bandaż. Nie ma. Biegać też nie mogę. Skradać się to jeszcze gorzej. Po łydce dostałem, to musi boleć, tam prawie ścięgno Achillesa zerwano. Oho, tutaj jeszcze się wrąbałem, nie? To już w ogóle nie. Zarazków wcale nie ma. Gdzie tu mam iść? Tu jest drabina. Jakieś podziemia tego szpitala to są. Tam jakiś trup. Co tu gościu na wózku inwalidzkim robi? Jakiś pacjent. Czekaj, czekaj.
Where's the exit?
Gdzie jest wyjście? No tam. O. Stara notatka z kanałów. Za zamkniętą bramą na końcu kanału znajduje się drabina, która prowadzi na stary oddział. Gdybyś tam dotarł, znalazłbyś windę prowadzącą na zewnątrz. Byłbyś tym, który uciekł. Mógłbyś być tym, który przetrwał. Dziękuję za info. Panie na wózku. Drabina na końcu, tak? To tam. Ty, a tu jest kłódka podświetlona. A czy ja mam jakieś klucze? Nie mam kluczy do nich. To chyba w późniejszym terminie będzie. Latarka by się tu przydała, są takie zaciemnione miejsca. Jest drabina, dobra. A te szafki można potwierać? Nie można. No ale ma tam rozcięcie, widzicie to? Dajesz radę, chłopie, dajesz. Póki jeszcze się tam zarazki nie wlęgły, bo jak się wlęgną, to zaraz będzie gorączka i po tobie.
Ty, zobaczcie, tu za kratami jakiś, tu ktoś pilnował go. Jakiś komputer, krzesło. A tu jakiś ktoś siedział chyba, nie? Za kratami. To ten szpital... Dobra, notatka z kotłowni. Rozpoczęcie testu operacyjnego systemu Steam. Tak myślałem, że to były jakieś testy. 13:15. Sukces. Potwierdzona synchronizacja fal mózgowych. Straty minimalne. Kontynuacja eksperymentu. Agent zbiera dane. 13:30. Wystąpiła anomalia. Nie chodzi o obiekt. Stenograf stwierdził, że nie czuje się dobrze i z nieznanego powodu zapadł w śpiączkę. Lekarz zalecił przerwanie działania systemu STEM. Tędy chyba wyjdę, co? Czyli prowadzili tu jakieś eksperymenty z falami mózgowymi. Zawsze w zakładach psychiatrycznych od dawien dawna eksperymentowali właśnie z falami jakimiś do mózgu i tak dalej. Bo myślę, że to jest takie najbardziej oczywiste uzdrowienie człowieka psychicznie chorego. O, pomijając już jakieś tam lobotomię i inne rzeczy, które stosowali kiedyś na przykład schizofrenię. No przydałaby się tutaj latarka, nie? Co? Co mam przytrzymać? A, spację mam przytrzymać. Po co mam to spację przytrzymać? O Jezu! Co tu się wydarzyło? Ty! No to po co mi kazali tą spację przytrzymać? Ty miałem uciekać? Czy co? No teraz najlepiej jakbym uciekał. Pieprzaj! No otwieraj te drzwiczki. Zamknięte. A gdzie mam się schować, jak jest... Co? Pół ciała mi obciął. To ja no, za tymi drzwiami się chyba schowam. Za drzwiami się skitram. Oho. No ty! On wyważył drzwi! To trochę tak słabo się schować za drzwiami, jak on je wyważył, nie? No nie ucieknę mu.
No gra zapowiada się świetnie, ponieważ lubię takie jakieś tam fabuły taką, że gdzieś jakieś eksperymenty w szpitalach i tak dalej. Może tu się da skitrać. Patrz, tu się da skitrać, okej. Kontrol, przytrzymaj, spacja, co tu się dzieje? Dobra, weź tam, weź, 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 weź. Weź tam. No normalnie, jak wyobraźcie sobie, jakby to było naprawdę, nie? Jakbyście siedzieli w takim zamknięciu i widzielibyście takiego gościa. Pampers pełny, nie? Serce by tak biło. No dobra, idź już, idź już, idź już. Tam cię wołali. Wychodzić? Dobra, wychodzimy. Bliskość, wróg jest w pobliżu. Odkrycie, wróg odkrył twoją obecność. Mhm, dobra, okej. Nara.
Can't let him see me.
No nie może, nie może. Oho. A żeby ci paliwa zabrakło w tej pile. Oho. Dobra, wejdę tutaj. Ej, ci, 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 kurwa, nie blokuj się. Tylko gdzie iść? Nie wiem, gdzie iść. Co to było? Co, butelką go rozwalę? No wypadałoby się gdzieś schować.
Dobra, nara. Nara. Kurwa! Znalazł mnie. To pewnie jakieś kurwa lekarstwa, on mi tu zaraz wejdzie. Uciekaj, Paweł, uciekaj. O, ktoś mi otworzył te drzwi. I to się ceni. Ciekawe kto to. To winda. Dobra, lecimy z tych podziemi, bo tam jest naprawdę upiornie. Pampers już w połowie pełny. Jaką ma bardzo dużą siłę przeżycia, nie? Wolę życia. Dobra, i myślę, że tutaj zapiszemy grę i zakończymy część pierwszą tego otóż horroru. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję za oglądanie. Jeśli masz ochotę, zostaw łapkę w górę lub subskrypcję, jeśli nie subskrybujesz. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Aha, odcinki będą wrzucane co 2 dni. Trzymajcie się, cześć.